Dzień dobry, nazywam się LamGamesTV i witamy w kolejnym Let's Playu GTA 3. Tutaj stoi moja fura o dźwięcznej nazwie Mule.
Mula, tak.
I tak jakoby Azalisz jadę do telefonika. Już nie mam samochodu o nazwie Mule, bo się zaczął palić, więc pierdzielę go i sobie dojdę na piechotę.
I to było trochę dziwne.
To, dlaczego to było dziwne?
No, stuknąłeś raz i zapalił się?
I już. No słuchaj, różnie bywa.
Dziwne.
Parkour. I zobaczymy, co tam telefonik u nas. Trial by Fire. No, triady znowu.
Tak.
Jeju. Jeju, za jakie grzechy.
Donkey.
Dowiemy się, jak on ma na imię w końcu?
Bohater?
Tak, nie mów. Znaczy się dowiemy.
Wiesz, że nie wiem nawet?
Ty, no w pierwszym filmiku ściemniałeś, że się dowiemy.
No niby tam później jest coś powiedziane.
Nie mów, jak się nazywa, niech to będzie niespodzianka.
Ale...
Ale po prostu szukałeś mnie. Biorę sobie furkę i jadę do Ammunition. <laughs> Terminal.
Dziwna nazwa.
Dziwne. Siema Luigi.
No samochód to dziwo dobry.
No, jakby był kierowca lepszy, to i samochód by był dobry.
No właśnie.
Także nie wiem, co mam zrobić, ale wiem, że mam jechać do Ammunition, który nie jest Ammunition.
No jak to powiedzieć, że to jest Damnation?
No pukawa była narysowana.
Nie, co ty?
To myślałem, że to będzie Aha.
Nie tutaj.
Czyli za.
Tak. No tutaj właśnie.
Tutaj, no, ale to nie widać. O!
No i masz.
O, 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 o! Kill 25 triad. Mam swój miotacz ognia. Triady to te w niebieskich mundurkach.
O właśnie ten sobie.
O, i się palą chłopaki trochę.
Bliżej trochę chodź.
Co? Co? Co ucieka ta?
Spokojnie, oni daleko nie uciekają. O, widzisz?
No się męczą.
No.
Zostało mi jeszcze 17, 16 do likwidacji.
15.
Nie, to nie triada.
Zbieraj przy okazji kasę i broń.
No właśnie mam taki zamiar. Dobra, dobra, chłopaki.
Się nie podpal.
Właśnie się staram. Dobrze mi idzie.
No.
Jeszcze zostało ich 10, już 8. Wolno strasznie przychodzą. Dobra, już niedaleko. No. No ej, ej.
O, jest.
O! Dwie pieczenie na jednym ogniu. Furę podpaliłem, sorry. Dobra.
Zdarza się.
O!
Wow. No i complete.
I się udało. I mamy 10 koła. Jesteśmy blisko save'u. Jeszcze by się przydała jakaś w miarę solidna fura. Bo nie chcę żadnego traka wielkiego.
No tu masz ban. A nie, to jest chyba z misją jakiś track.
No i nie chcę, nie. Nie chcę. Dobra, dobra. Także ja sobie dojdę powoli do save'a, a wy się trzymajcie i widzimy się wkrótce. Na razie.